Witajcie moi drodzy, dwudziesty dziewiąty lipiec. Kusimy aktualnie rzepak. Dzisiaj ostatnie pole. Ze względu na dość silną rosę z rana objechaliśmy pola pszenicy, już jesteśmy na końcówce. Zobaczcie, zerwiemy kusiki, wymucimy ziarno. Tutaj akurat pole trzy i pół hektara około, działka słaba, także w tym roku tutaj zasialiśmy pszenicę taką z pogranicza grup chlebowej i paszowej. Widać tutaj po ziarnie, że ona jest częściowo zdarza się szklista, częściowo jest bardzo blada, także to właśnie znaczy o tym, że ta gęstość może być troszeczkę słabsza, ale odmiana jest dedykowana na te słabsze gleby, de facto pszenżytnie nie nadające się na uprawę pszenicy, ale te odmiany paszowe często dość dobrze wychodzą na tych słabszych glebach. Próba na ząb, lekko miękkawa. No, te bardziej szkliste ziarna twarde, czyli jeszcze troszeczkę. Spojrzymy w łan. Zobaczcie tutaj, zdarza się jeszcze o dolne piętro kusiki zielone. To akurat na pewno odbiło w sprzyjających warunkach, ale też nawet o, na tych kłosach z wyższego piętra, zobaczcie, o jeszcze nawet zielone się zdarzają, także tutaj myślę jeszcze około tygodnia, także ta odmiana jeszcze trochę poczeka. Pole tuż obok, odmiana tutaj inna, keramik. Zobaczcie, bardzo ładny, gruby kłos. Tutaj odmiana jakościowo elitarna. Mucimy. Zobaczcie, bardzo ładny kłos, czyli sporo ziaren. To oczywiście wszystkiego nie wymuciłem. Ziarno szkliste, bardzo grube. I tutaj ewidentnie bardziej dojrzałe. W łanie słoma też, aczkolwiek o, też nawet tutaj kłos dolnego piętra jeszcze zielony, także ziarno nadające się do koszenia, słoma jeszcze, jeszcze. Dzisiaj piątek, w weekend ma trochę popadać, także myślę, że w przyszłym tygodniu także zaczniemy pszenicę. No dobra, pomału się zbieramy i lecimy kosić dalej rzepak. Do zobaczenia za chwilę. Wczoraj złapaliśmy kapcia, także zaczynamy przegląd kombajnu od dociągnięcia kół dla pewności. No i zaraz ruszamy w pole.
Dojeżdżamy na miejsce, oczywiście z headerem. Szukamy odpowiedniego miejsca na poboczu. No i czekamy na kombajn, zaraz zaczynamy. Jesteśmy na polu. Jeśli chodzi o logistykę, wszystko robię jednym ciągnikiem z jedną przyczepą. Tutaj helka ósemka, trochę podwyższone burty. Także dwa zbiorniki sypane w biegu spokojnie się mieszczą i zdążę wtedy dwa zbiorniki, zjeżdżam do domu, kipuję, podgarniam, wracam na pole i spokojnie zdążę, jeżeli pole jest w miarę blisko. No i znowu tą czynność powtarzamy według potrzeb, ile tych przyczep będzie. Tutaj ruszymy trochę do przodu, zobaczcie, ciekawostka. Tutaj widzicie ściernisko dość mocno dojrzałe.
I tutaj, o zobaczcie, widzicie? Wjeżdżamy w zieloną ścierń. I tutaj w tym miejscu był długoletni ugór, także widzimy też ta presja chorób w rzepaku, która de facto powiedzmy jest cechą płodozmianową, jest tutaj świetnie widoczna. No i co, pierwsze kółeczko, przeglądamy łan rzepaku. Tam widać łuszczyny na całym przekroju były dojrzałe, tutaj gdzie ten rzepak zieleńszy. Słoma troszeczkę bardziej zielona. No i gdzieniegdzie jakaś zielona łuszczynka się trafia. Pierwszy zbiornik z rana dziesięć, bardzo dobrze. Pierwszy zestaw trochę mniejszy, około siedem i pół tony. I wracamy z powrotem.
Jesteśmy na półmetku żniw ostatniego pola rzepakowego w tym roku. Pierwsze dwa pola leciutko rozczarowały, jednakże pierwsze pole około piętnaście do dwudziestu procent rzepak całkowicie zginął jeszcze w maju, czyli nie załapał się na te deszcze. Poodbijał, był bardzo niski, taki do kolana, także to mocno zaniżyło plon. Drugie pole, praktycznie całe pole, czwarta B, piąta klasa, także słabiej. Tutaj jesteśmy na dość dobrym polu i od razu widzimy, że ten łan rzepaku bardzo fajny, dość wysokie piętro łuszczyn. Rzepak dojrzewał bardzo równo. Praktycznie nie mamy zielonych łuszczyn. Tutaj widać jedna łodyżka zielona. O, gdzieś tutaj leciutko zielone jeszcze, ale to już jest naprawdę, e, są wyjątki. Kosi się bardzo dobrze, rzepak nie był desykowany. Suma azotu sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar i przy tej, myślę, że przy tym nawożeniu takim azotowym na tym poziomie zostaniemy. Więcej azotu skutkuje tym, że ten rzepak nierówno dochodzi, właśnie te doły zostają zielone, później trzeba rzepak desykować albo długo czekać, a też to wca-, wcale się nie przepada na zwyżkę plonu. Także w przyszłych latach też planujemy zastosować nawożenie azotowe maksymalnie sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu kilogramów na hektar. Gęstość łanu, bierzemy początek, zobaczcie, łan trzyma się, jeśli on tam rusza dwa metry dalej, także to o tym też świadczy, że jest bardzo gęsty. Spójrzmy też niżej, praktycznie w łanie ciemno, żadne chwasty nie poodbijały, także ta masa łuszczyn jest naprawdę konkretna. Jesteśmy w miejscu, gdzie był wieloletni ugór. Zobaczcie, można powiedzieć, że łodygi kwitnąco zielone. Spójrzmy na łuszczyny. No, można powiedzieć, że praktycznie poza tą jedną też całkowicie dojrzałe. Zobaczmy masa tysiąca nasion, czy na świeżej działce, gdzie jednak te łodygi wytrzymały cały czas w zieloności, czy ta masa tysiąca nasion jest wyższa. Na oko wydaje się, że tak. Także zdrowe łodygi, zdrowsze nasiona, wyższy plon. Jedziemy tutaj, zobaczymy tak orientacyjnie, czy jeszcze lepiej sypie, czy na tym samym poziomie.
Ostatnie pole skoszone, wydajność całkiem fajna, powyżej czterech ton, także całość obrazowo też wygląda lepiej. No i co? Zabieramy header z pola i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, cześć!